Oliwia Stasiak, dzień dobry, witam w rozmowie Echo24, a ze mną w studiu Tomasz Sielicki, historyk i autor książki Tramwajem przez Wrocław. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Książka lub album, do tego jeszcze dojdziemy, tutaj jeżeli chodzi o formę, opowiada o komunikacji miejskiej, ale w przedwojennym Wrocławiu. Proszę powiedzieć, skąd pomysł na to, żeby zająć się tą tematyką?
No właśnie, mówimy tutaj o swoistej wycieczce, o przejażdżce tramwajem po przedwojennym Wrocławiu. Wyobraźmy sobie, że siedzimy w takim wagonie na drewnianych ławkach i z okien spoglądamy na to, co mijamy. Taki pomysł na przedstawienie miasta w sposób nietypowy. To znaczy nie mówimy o tych największych zabytkach, nie mówimy o największych postaciach historycznych, mówimy o codzienności niezwykłej. Każdy z nas codziennie jedzie do pracy, do szkoły, do rodziny tramwajem, rowerem, samochodem albo na piechotę. I czasem sobie nie zdajemy sprawy z tego, że jesteśmy częścią już później historii. I to możemy to zobaczyć na przykład na zdjęciach, na przykład na pocztówkach, bo właśnie od pocztówek wychodzimy w tym albumie.
Mhm. A co jest w książce Tramwajem przez Wrocław, przez ten przedwojenny Wrocław? No to bardzo szeroko możemy tutaj mówić. Książka jest bardziej skupiona na pojazdach, na tym rzeczywiście, co mijamy, czy to jest takie połączenie?
No właśnie, tramwaj jest tylko pretekstem. I przez tramwaj opowiadamy o historii Wrocławia. Więc czasem opowiemy sobie tutaj o jakimś typie taboru, czasem o konduktorach, o motorniczych, a nawet konduktorkach, o paniach motorniczych. Czasem opowiemy sobie o biletach, czasem opowiemy sobie o jakimś odcinku trasy tramwajowej w jakimś rejonie. Więc cała książka to jest taka mozaika, która, myślę, nie zainteresuje tylko i wyłącznie miłośników komunikacji zbiorowej, ale szerzej osoby, które chcą poznać dzieje dawnego Wrocławia, mogą sięgnąć do tej książki, dlatego że każdy znajdzie coś dla siebie. O parkach, o pomnikach, o zakładach przemysłowych, o przemyśle, o mostach, o ulicach albo po prostu o komunikacji zbiorowej.
No właśnie, dlaczego Pana zdaniem po tą książkę warto sięgnąć? Coś nas zaskoczy, coś nas może zbulwersuje?
No przede wszystkim zależało nam na stworzeniu książki, która będzie ładna, także pod względem wizualnym i stąd dobraliśmy tutaj 70 pocztówek. Jedne są bardziej znane, ale są także i rarytasy. Myślę, że dla niektórych będą to pocztówki, które zobaczą pierwszy raz w życiu. I to jest tylko jeden filar, natomiast drugim filarem jest słowo, bo każda pocztówka jest zaopatrzona obszernym opisem, który...
Swoistą historią.
Tak, właśnie każda pocztówka niesie za sobą jakąś historię, jakąś opowieść i tę opowieść rozszerzamy właśnie w tym opisie. Ten opis odnosi się do tego, co widzimy na pocztówce, ale oczywiście rozszerza nam. Czyli ta pocztówka jest znowu pretekstem do opowiedzenia jakiejś anegdoty, jakiejś historyjki. Czasem jest to artykuł z prasy lokalnej, przetłumaczony na język polski, oczywiście, bo mówimy tutaj o prasie niemieckiej.
Tak.
Czasem jest jakaś anegdota, a nawet wierszyk, rymowanka o wypadku z udziałem rowerzysty.
A jakie są źródła? Jak ta książka powstawała? No bo mówimy tutaj o przedwojennym Wrocławiu, więc te źródła raczej niemieckojęzyczne, no i jak z dostępnością do nich?
Oczywiście. No, punktem wyjścia była moja rozprawa doktorska na temat przedwojennej komunikacji we Wrocławiu, ale oczywiście ona się tutaj by nie zmieściła. To są tylko wyjęte takie rodzynki z tego ciasta, takie smaczki właśnie, bo o to chodziło, żeby coś smakowitego Państwu zaproponować. Czyli każda historia niesie za sobą, każda historia ma w sobie jakieś ciekawostki i te ciekawostki pochodzą przede wszystkim z takich źródeł jak prasa wrocławska, która jest skarbnicą wiedzy, niepoznaną jeszcze i stąd myślę, stąd moje zaproszenie do lektury. Najczęściej w prasie możemy znaleźć rzeczy kompletnie nowe, nieznane wcześniej z historii Wrocławia, ale są tutaj też takie informacje bardziej formalne, to znaczy z sprawozdań, z rachunków spółek tramwajowych, czy ze sprawozdań magistratu wrocławskiego, Rady Miejskiej. Od razu powiem, nie ma ich dużo, tutaj nie ma dysput między radnymi, tu są naprawdę takie tylko najciekawsze z najciekawszych informacji.
Szczątkowe. Jeżeli chodzi o te ciekawostki, czy może nam Pan coś zdradzić, tak żeby zachęcić rzeczywiście do sięgnięcia po tę książkę, no ale nie zdradzać wszystkiego, czyli jakaś taka historia, która Panu bardzo gdzieś jest bliska serca lub zapadła w pamięć.
Oczywiście, zacznijmy od tego, że na początku XX wieku po Wrocławiu, jeżeli ktoś chciał się poruszać tramwajami, to miał do dyspozycji pojazdy trzech niezależnych przedsiębiorstw komunikacyjnych.
No to chaos mógł być.
I był trochę chaos, zwłaszcza jeżeli chodzi o taryfę, bo każdy z nich miał swoją taryfę i nie można było przesiąść się do tramwaju jednej spółki, z jednej spółki do drugiej na tym samym bilecie. Czyli jeżeli ktoś na przykład jechał...
Czyli wtedy jeszcze nie myśleli tak bardzo, jeżeli chodzi o chociażby zrównoważony rozwój i ta mobilność nie była aż taka, jak teraz byśmy tego oczekiwali w XXI wieku.
Władze miejskie o tym myślały, ale władze miejskie nie miały wpływu na działalność prywatnych przedsiębiorstw, a przynajmniej nie całkowity wpływ. Oczywiście władze miejskie próbowały to regulować i powstała rzeczywiście taka wspólna taryfa przedsiębiorstwa miejskiego, czyli poprzednika dzisiejszego MPK i jednej z prywatnej spółek, ale druga prywatna spółka się na to nie zgodziła. Więc Takiej taryfy wspólnej już nie wprowadzono. I rzeczywiście to utrudniało poruszanie się po Wrocławiu za pomocą środków publicznego transportu. Dopiero w 1911 roku miasto wykupiło tego pierwszego problematycznego przedsiębiorcę, włączyło w struktury swojego przewoźnika i dzięki temu wrocławianie na jednym bilecie mogli prawie całe miasto już przejechać.
Problem rozwiązał się poniekąd.
Tak, ale inną różnicą to były takie różnice namacalne, widoczne. Widzieliśmy wagony pomalowane w różny sposób. I nie chodzi tutaj o reklamy. Każdy z tych przewoźników miał swój wzór lakierowania. Tramwaje spółki Breslauer Straßen Eisenbahngesellschaft były beżowo-zielone. Elektrische Straßenbahn Breslau miało biało-zielone z czarnymi pomostami, a tramwaje miejskie Städtische Straßenbahn Breslau były biało-czerwone. Dlaczego biało-czerwone? Ano dlatego, że takie były barwy miejskie. Flaga historyczna Wrocławia składała się z czterech naprzemiennych pasów, właśnie białych i czerwonych. I tylko tramwaje miejskie miały prawo na burtach mieć wymalowany herb Wrocławia. To są takie detale, ale zwracamy na to uwagę. Personel miał różne umundurowanie, czyli każda spółka miała swój kolor mundurów. No i bilety, o tym już powiedziałem, że każda firma miała swoją taryfę i swoje bilety.
A pasażerowie? Kto korzystał z tych tramwajów w przedwojennym Wrocławiu?
Korzystali wszyscy. Rzeczywiście Wrocław słynął i to były naciski od samego początku władz miejskich, żeby był to dostępny dla szerokiego grona mieszkańców środek transportu. Bilet kosztował jednorazowy z prawem przesiadki tylko 10 fenigów i naprawdę każdego było stać na taką przejażdżkę.
To powiedzmy o tym, bo tak, widzimy na okładce ulicę Świdnicką i dwa tramwaje. Jak to ma się do tych tramwajów, które teraz po obecnych ulicach Wrocławia odnowione jeżdżą? Czy to jest tak, że no właśnie, widzimy te obecne tramwaje, możemy je zobaczyć gdzieś w tej książce?
No właśnie, tutaj mamy ulicę Świdnicką i mijają się dwa tramwaje linii Boreckiej. Linii Boreckiej, czyli północ-południe od osiedla Borek, od Parku Południowego przez rynek w kierunku dworca nad Odrze. Do obsługi tej linii zakupiono troszkę większe wagony czteroosiowe ze skrętnymi wózkami, czyli tak zwane tramwaje typu Maksimum. No i chyba już orientujemy się, o jakim wagonie mówimy. Mówimy to o tramwaju 325, Max Berg, taki ma imię. 2 lata temu został pięknie odrestaurowany, więc rzeczywiście możliwe, że któryś z tych tramwajów, bo nie widzimy tutaj numerów taborowych, możliwe, że jeden z tych tramwajów to jest właśnie tramwaj, którym mamy okazję przejechać się dzisiaj.
Numerów. A proszę powiedzieć, ile z tej siatki połączeń, z tego ciągu komunikacyjnego przedwojennego Wrocławia jest obecnych teraz? Czy te połączenia są dalej aktualne? No bo na pewno zostały dołożone, ale czy jakieś takie linie historyczne nam się zachowały? Jeżeli tak, to jak one przebiegają?
Większość. Układ komunikacyjny Wrocławia
Nie zmienił się za bardzo.
Zmienił się tak, jak były potrzeby w miarę rozwoju miasta oczywiście, natomiast bazuje on na rozwoju, który trwa od 1877 roku i ten podstawowy szkielet komunikacyjny jest zachowany. No oczywiście znajdziemy tutaj pocztówki, gdzie na rynku mamy ruch tramwajowy. Dzisiaj nie do pomyślenia.
No tak, ale <laughs> dzisiaj dokładnie.
Wówczas trasy WZ nie było, chociaż już przed wojną myślano właśnie o budowie jej w tym ciągu, mniej więcej tak jak dzisiaj ona przebiega. No ale jest to ekwiwalent za zlikwidowane trasy tramwajowe w rynku i uliczkach wokół rynku. Natomiast podstawowy ten szkielet, kierunki północ-południe, wschód-zachód, ten taki rusztowy, który się na naszych oczach tworzy przez otwarcie tych nowych tras, no widać, że wyewoluował właśnie z tego zrębu najpierw trzech przedsiębiorstw niezależnych, a później przejętych przez miasto i rozwijanych z punktu widzenia ratusza.
Na początku powiedzieliśmy sobie, że jest to trochę książka, trochę album. Dlaczego tak można opisać to wydawnictwo?
Tak, zostało tu wybranych 70 pocztówek i stąd właśnie ma to formę albumu. Kiedy otwieramy książkę, na jednej stronie mamy pocztówkę, a po drugiej stronie mamy jej właśnie obszerny opis, czyli pocztówka jest tylko pretekstem i opis odnosi się do niej, rozszerza to, co na niej widzimy, czasem pozwala nam wskoczyć do tej pocztówki, a może ją troszkę właśnie ożywić, może nasza wyobraźnia tutaj popracuje w tym kierunku, że zobaczymy tutaj jakieś ujęcie. Te tramwaje zaczynają jeździć, widzimy te sytuacje, słyszymy to, co tam się dzieje. Także stąd jest to taka forma hybrydowa, jest tutaj coś do pooglądania, ale i do poczytania.
Ale i do poczytania.
Książkę można czytać od deski do deski i ona tworzy logiczną, chronologiczną historię od początku, czyli od tramwajów konnych do II wojny światowej, bo mówimy tu o Wrocławiu przedwojennym.
Tak.
Natomiast nie ma żadnej przeszkody, żeby otworzyć sobie na chybił trafił i każda historia jest oddzielną opowieścią.
Losowo.
Jeżeli kogoś zainteresuje jakaś pocztówka, pozna swój rejon na przykład, albo rejon swojej szkoły, albo rejon domu swojej babci, to może przeczytać, dlaczego akurat została wybrana ta pocztówka, jakaś historia jest tutaj do niej przypisana. A może ktoś w ogóle nie rozpozna tego rejonu, bo był on tak zniszczony albo tak przekształcony po wojnie, że dzisiaj już prawie go w ogóle nie poznajemy.
Zupełnie inaczej wygląda.
Tak. I też zobaczy, jak ten rejon wygląda i przeczyta, jak ten rejon wygląda i co się tam działo 100 lat temu.
Książka została wydana w wydawnictwie Wrocławski Neptun. To jest nowe wydawnictwo. Proszę powiedzieć, jaka będzie jego działalność? Pan jest jednym z współtwórców tego wydawnictwa.
Tak, razem z kolegami historykami Mariuszem i Antkiem A przede wszystkim historykami, ale przede wszystkim kolekcjonerami właśnie pocztówek głównie i stąd mówimy o materiale, tak, który był zbierany przez kilkanaście lat.
Mhm. Pocztówkowym.
Jest on dosyć bogaty, więc tutaj wybraliśmy tylko 70 pocztówek, ale proszę mi wierzyć, że niektóre są naprawdę bardzo smakowitymi kąskami. I chcemy podzielić Wrocław na tematy. W tym wypadku tutaj takim leitmotivem, tematem przewodnim jest komunikacja miejska, przede wszystkim tramwaje, ale pojawi się także trolejbus do Brochowa, bo to jest też ciekawy epizod. Ale w przygotowaniu jest następna część, jest to miasto nad Odrą i tam oczywiście będziemy już mówić o rzece, o Odrze, także trochę o Oławie, o żegludze, o przystaniach, o zakładach przemysłowych nad Odrą, o
O wodzie pitnej z Odry jeszcze będzie?
tak, aczkolwiek w kolejnej części, tutaj także żegluga, parostatki na Odrze.
Mhm. Okej.
Kolejna część będzie poświęcona z kolei wyłącznie mostom Wrocławia, czyli widzimy, że no każdy temat będzie dobry, tak, aby opowiedzieć coś o Wrocławiu, ale opowiedzieć właśnie w taki sposób, żeby nie tylko kurczowo się trzymać danego tematu, tylko żeby szerzej o tym opowiedzieć, właśnie żeby to było przede wszystkim ciekawe.
Mhm. Tych kategorii jest dużo, tak? To kiedy następnej książki, albumu możemy się spodziewać?
Myślimy, że na jesieni będzie już w sprzedaży.
Tyle na dziś. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.